Świadectwo księdza Adama Skwarczyńskiego o zniewoleniu osoby dzięki Marii z Irlandii. We wtorek 31 lipca o godzinie 10:30 zadzwoniła pewna kobieta, bardzo zaniepokojona dwoma faktami. Od tygodnia, a więc od czasu, gdy zaczęła odmawiać modlitwy Marii z Irlandii i zaopatrzyła się w propagowaną przez nią pieczęć bestii, ogarniał ją coraz większy lęk. A przy tym klienci przestali nagle przychodzić do sklepu, który prowadzi razem z mężem. Zagroziło im bankructwo. Mogłem użyć egzorcyzmu, a potem mocy Bożego błogosławieństwa, gdy rozmówczyni zobowiązała się, że nie tylko sama porzuci krucjatki oraz pieczęć bestii, ale ostrzegać będzie przed nimi innych, by zło naprawić dobrem. Ostrzegłem ją przed publikacjami z Nowego Sącza, który zarzuca Polskę tekstami i modlitewkami wątpliwej wartości. Ludzie porzucają różaniec, a klepią te modlitewki, mające rzekomo wielką moc. Niech uciekają od nich jak najdalej, a pamiętają, że różańca nigdy za dużo. Kto rozważy cztery jego części, a ma jeszcze chwilę czasu, niech okaże miłość i posłuszeństwo Królowej Nieba i Ziemi i zaczyna następny różaniec. Do swojego świadectwa dołączam kapłańskie błogosławieństwo dla wszystkich, którzy pójdą w ślady mojej rozmówczyni.